Zdaje się, że parę zdrowych osób jest na bazarze i wiedźma jest jedną z nich. Jeśli ktokolwiek miałby samą gadaniną zapewnić sobie bezpieczeństwo, to chyba Dalia, nie?
Powiedziałeś, że jest wiedźmą?
To ona twierdzi, że jest wiedźmą. Twierdzi, że dzięki tym pierdołom wudu, które odstawia, zarażeni nawet jej nie tkną. Podobno może bez szwanku spacerować po całym mieście. Nocą.
Może wie coś, czego my nie wiemy.
Może i tak, a może jest tylko staruchą szpetną jak mulica, co? <laughs>
Widziałem w szkole jakichś ludzi. Ciekawe, co oni tam robią, nie?
Zir poprosił mnie o przyniesienie mu próbki tkanki tych dziwnych zarażonych, których widziałem przed szkołą. Powiedział, że zazwyczaj pojawiają się w konkretnych rejonach miasta, a także, żebym po zdobyciu próbki nie zwlekał zbytnio, bo potrzebuję ją zbadać jeszcze świeżą.
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę. Części elektroniczne Rahima. Nie oczekuj, że lepiej działać. Rahim ubzdurał sobie, że zbuduje biegacza robota. Miewa takie absurdalne pomysły.
Zwiadowcy widzieli ludzi wchodzących do szkoły. Coś tam się zdecydowanie dzieje.
Czym mogę służyć?
Doktor Zir mówi, że wiesz, gdzie szukać tych tam sprinterów. Wiesz, bardzo szybcy, z zielonymi wrzodami.
A tak, jasne. Mogę pokazać, gdzie bywają. Tu, tu i tu. Chociaż moim zdaniem nie ma co specjalnie szukać kłopotów, jeśli te nie szukają ciebie.
Ach, mądra maksyma, dzięki.
Crane, jesteś tam?
Co tam, Spike?
Małe info. Jakbyś mnie potrzebował, na przystani promowej będę pomagał Morganowi przygotować barkę.
Falon, to ja. Jestem nieopodal kawiarenki. Powinienem o czymś wiedzieć?
Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
Mam twoją torbę. Gdzie jest aparat?
Mój Boże, jesteś niesamowity. Aparat jest w bagażniku czarnego samochodu na moście Niesławy.
Nie to chciałem usłyszeć.
Uwaga wszyscy, mówi Brecken. Jeśli ktoś spotka Dauda, niech szybko sprowadzi go do wieży. Jest uzbrojony, powtarzam, uzbrojony. Podczas ucieczki postrzelił strażnika.
O, choroba.
Co tam się stało? Słyszałem strzały.
Wiedziałem, że kiedyś nie wytrzyma. Tylko skąd wziął broń? Dobrze, że nikogo nie zabił.
Co się stało? Gdzie jest Dawood?
On uciekł. Do tego zabrał mojego synka.
Powiedz mi, co się stało.
Od tygodni chciał stąd odejść, ale ja uważałam, że to zbyt niebezpieczne. Sprzeczaliśmy się o to. Potem dorwał skądś broń, zabrał wszystkie pieniądze i porwał Samiego. Zabrał mojego syna.
Wiesz, dokąd poszedł?
Powiedział, że wie, jak się wydostać, ale nic więcej nie wiem. Nie chciał mi powiedzieć. Jak on mógł to zrobić? Skąd wziął broń?
Przepraszam, to moja wina. Powiedział, że potrzebuje broni, żeby was stąd wydostać.
La, la, la. La, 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 Dawood mnie nie chce. Nie chciał mnie już od lat. Teraz ma już wszystko, czego chciał.
Odzyskam twojego syna, Salmo. Nie wiem jak, ale to zrobię.
Dawood, odpowiedz mi! Odpowiedz mi, skurwysynu!
Nie ma potrzeby krzyczeć, Crane. Próba podążenia za mną też jest bezcelowa. Powiedz Salmie, że mi przykro. Nie miałem wyboru. Sami będzie bezpieczny, przysięgam.
Czekaj, nie! Dawood? Gdzie jesteś? Niech to szlag. Cholera! Nie, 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 nie! Szlag!
Co się stało?
Jak ważne są te zdjęcia?
Ludzie mogą nie chcieć wierzyć słowom, ale zdjęcia każdego przekonają.
Nie wątpię w to.
Udało ci się. Nawet nie wiem, jak ci dziękować. Jak się nazywasz? Ludzie muszą o tobie usłyszeć.
To jak się nazywam nie ma znaczenia, bo i tak się stąd nie wydostaniesz. Nikt się nie wydostanie.
Ale dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego ryzykowałeś swoim życiem?
Pomyślałem sobie, że udowodnisz mi, że się myliłem. Powodzenia, Fallon.
Dzięki. No i wzajemnie.
Czyli co konkretnie?
Radę ci dam. Jeśli chcesz być dobrym biegaczem, powinieneś pomówić z wiedźmą.
Tą kobietą, która twierdzi, że zarażeni jej nie atakują?
To prawda. Na własne oczy widziałem. Było tuż po północy, a ta starucha podeszła spokojnie pod bramę bazaru i zapytała, czy może wejść.
W okolicy byli zarażeni?
Wszędzie ich było pełno, ale jej zdawali się nie zauważać. Po prostu ich minęła, spokojna, jakby na spacer wyszła. Oczom nie wierzyłem. Powinieneś z nią pogadać. Przy twojej robocie mogłaby ci, bracie, pomóc.
Brać tego gnoja!
Uwaga! Uwaga! Ponieważ nie słyszysz gwizdków na psy, musimy się z tobą komunikować bezpośrednio. Masz się stawić tutaj natychmiast.
Tu Crane. Tolga, czy to ty?
Ech, chce z nami rozmawiać.
Cóż, ja z nim nie chcę gadać. Powtarzam, rozkazuję ci stawić się natychmiast. To wszystko.
Wyłącz radio!
Jasne!
Jafar, ludzie Raisa naprawdę coś znaleźli.
Coś cennego?
Czy dynamit jest cenny?
Dynamit to złoto. Dzięki temu moglibyśmy sklecić dla ciebie coś ekstra. Kurt ma do tego dryg, mówię ci.
No dobra, jedno dla ciebie, reszta dla mnie.
Kurt znajdzie sposób, żeby to trochę dopalić. Będziemy w kontakcie.